Cześć, witajcie na naszym drugim Shooting Day. To jest autorski projekt M B Motors, do którego zapraszamy młodych fotografów. Oni uczą nas, jak robić perfekcyjne zdjęcia samochodów, a my uczymy ich, jak pracować dla Mercedesa. Tym razem bohaterami sesji będą samochody elektryczne. Partnerem tej edycji został Samsung, który wyposażył naszych fotografów w pięć takich samych telefonów komórkowych, dzięki czemu oni mają wyrównane szanse, a my dokładnie wiemy, jak ustawić telefony, by jak najlepiej pokazać te wyjątkowe samochody. To, że samochody elektryczne są dobre do miasta, to już wszyscy wiemy, ale samochody elektryczne są równie dobre do wypadów pod miasto, za miasto, na przykład do podmiejskich galerii. I w takie właśnie jesteśmy. Julia, opowiedz nam o tym miejscu.
To prawda, jesteśmy w Konstancinie Jeziornie, w Villi La Fleur. Przepiękna jest to kolekcja, są to prace artystów, mistrzów École de Paris.
Dotarliśmy do drugiej lokalizacji. Królewska Papiernia od dwustu lat stanowi integralny element krajobrazu podwarszawskiego Konstancina. Dzięki firmie Arche to miejsce niedługo wróci do swojej świetności. Przeprowadziliśmy w tym miejscu pierwszą motoryzacyjną sesję zdjęciową. Minęła godzina dwudziesta trzecia i właśnie wróciliśmy do salonu z naszymi fotografami. I tym samym druga edycja Shooting Day dobiegła końca. Mogę powiedzieć śmiało, że znowu my nauczyliśmy się czegoś od nich, a oni czegoś od nas. Kolejna edycja już wkrótce. Mercedes-Benz M B Motors. Obserwujcie nas.